Elo ziomeczki, idziemy właśnie na Kiełczów zbierać Pokemony. Ogólnie nie będą to na pewno dobre łowy i jakieś udane, bo tutaj na Kiełczowie to mało co jest, ale idziemy przejąć gym, albo jak się uda, to dwa gymy. Zobaczymy, jak to będzie. Dzisiaj jestem bez okularów, ale jest taki wiatr i jest chyba tak głośno, że niekoniecznie możecie mnie słyszeć. Jest taki wiatr, że już moje włosy tutaj nie są ułożone, ale walić. Liczy się teraz Pokemon Go, no to i lecimy. No i po drodze coś tam będziemy ogarniać. Co wam mogę powiedzieć, to wczoraj byłem we Wrocławiu. Od godziny 11 do godziny 20 siedziałem na placu Solnym w rynku, bo tam są lury. Ludzie kupują lury na Pokestop. Są wtedy takie różowe serduszka, fruwają i tam się spawnią. Bardzo dużo się spawni właśnie Pokemonów, co dokładnie, nie wiem, minutę, pół minuty macie nowego Pokemona i tylko łapiecie i siedzicie, więc zobaczcie, od ostatniego odcinka z 7 levela doekspiłem już do levela 14. Ogólnie z tego co widzę, to gym na cmentarzu już jest przejęty przez niebieskich. No to idziemy postawić tam swojego Pokemona, no to do dzieła. Później zbierzemy tylko hajsiwo, bo za każdy gem dostajemy 10 takich dolarów w tej grze. Więc lecimy przejąć wszystkie trzy w Kiełczowie, zobaczymy, czy się uda. Ogólnie pokażę wam fajnego tipa. Jak chcecie wyjść na iPhone'ie na chwilę do menu, wystarczy, że klikniecie Nearby i możecie wyjść, wejść w jakąkolwiek inną aplikację, z powrotem wejść w ten i wam działa, bo jak nie wejdziecie w Nearby, to jak wejdziecie już w inną aplikację, nie tylko tak wyjdziecie, to już wam zniknie, będziecie włączać od nowa. Dobra, widzę już kolejny Pokestop. Zobaczymy, i ta też jest niebieski, więc jest już przejęty przez kogoś innego. Więc lecimy ogarnąć, jak tam inne są. Czekajcie, kliknę, bo nie mogę kliknąć, bo on jest dość daleko i są tak dwa obok siebie, bardzo blisko. O! Tutaj co widzę, ktoś ma niezłego, bo ma aż 1400. No ja mam największego 800. Mogę wam właśnie pokazać, bo wczoraj podekspiłem i to bardzo dużo fajnych Pokemonów. Sobie zobaczcie. No, także jak widzicie, nice. Dzisiaj jest ogólnie fajny dzień, bo jest dość zimno i ludzie tak nie chodzą. No więc sobie przejmiemy, bo już jesteśmy przy Pokestopie. Przy gymie znaczy, sorki. Aha, this gym is too far away. No to czekajcie, podejdziemy jeszcze kawałek, bo on jest mniej więcej w tym miejscu. Uwaga. Dobra, jesteśmy już. Mam, dobra, to przejmujemy. No to lecimy w tripa. Dobra, już jestem prawie przy tym drugim gymie. Tak się boję, że ktoś mi przejmie tego mojego, bo tutaj jednak ludzie chodzą, nie?
No ale dobra, może jest zimno, to może nie będą aż tak bardzo chodzić. Jedzie samochód uliczką taką małą, którą jadę, a nie, nawet nie jedzie, tylko se wycofuje. Uwielbiam ludzi, którzy się patrzą, bo on się pewnie na mnie lampi, ale walić to. Ja idę pod kościół. Dobra, jestem już pod gymem. Nawet tam jest ławeczka z tyłu, ale na której nie będę siadał, bo to jest kościół, jak widzicie. Nie widać w sumie, ale jest kościół tutaj. Nie będę siadał, bo i tak zaraz lecimy dalej. I w ogóle po drodze spotkałem ludzi z telefonami, którzy też mieli powerbanka, jak ja, widzicie. I się na mnie też patrzyli, <laughs> więc mam nadzieję, że to jest Mystic Team, bo nie wiem, chcę znowu im odbijać gymu, bo no, nie chce mi się. Dobra, dodajemy tutaj... Nie <gasps> mogę, to jest pierwszy level gymu tutaj jest. Dobra, muszę się z nim troszkę zmierzyć i podwyższyć sobie gym, bo nie mogę dołączyć do tego gymu, bo widać, nie wiem przypadkiem, czy oni właśnie nie są innym teamem, bo nie, no w sumie nie widzę burzy na swoim tamtym, więc chyba nie. Chociaż chyba, że jeszcze tam nie doszli, ale nie wiem w sumie. Mam nadzieję, że to jest Mystic Team, a nie Valor, bo oj, będzie bitwa. <laughs> Dobra, czekajcie. Przejmiemy ten, troszkę dobijemy i lecimy dalej. Nie mogę przejąć tego gymu, nie wiem czemu. 4 razy walczyłem, nic to nie daje. Może jakiś bug jest, tak jak kiedyś był, że nie można było wygrać z nikim. Nie wiem, o co chodzi. Może już ktoś po prostu to zaczął przejmować, odbił już tego pierwszego, ale tego nie dał rady. No i teraz ktoś musi po prostu przejąć tego 1400 typka, który ma, i dopiero jakby się odblokuje gym. Nie wiem, nie znam się, więc lecimy dalej. W ogóle ostatnio sobie troszkę tam nie spałem w nocy i wchodzę na snapa, patrzę, 3:00 w nocy, Igor Wielmożny zbiera Pokemony w Kiełczowie. <laughs> Bo on też tutaj mieszka, ja go nieraz widzę w autobusie, jak do szkoły jeżdżę, znaczy jak jeździłem, bo teraz to wakacje są, no ale nawet BANSHEE widziałem i to nieraz. Nie wiem, czy z nim była teraz też, ale BANSHEE wiem, że się tym jakoś zbytnio tam nie interesuje, a on to cały czas łapie. No i właśnie jeździł a tak w nocy, nie? Po Kiełczowie i łapał. Wtedy najlepiej serwery też działają i najlepiej jest wszystko łapać, bo można łatwo przejąć gymy, bo nikt wtedy nie chodzi i tak dalej. Także w sumie to nie jest głupi pomysł chodzenia tak w nocy. Jak byłem wczoraj na Solnym, to też gościu mówił, że on o 4:00 wstaje, chodzi spać o tak 20, 21 i wstaje o 4:00, idzie do parku południowego i tam wtedy łapie. Serwery wtedy wszystko dobrze działa, nic się nie zacina, łatwo można przejąć gymy, hajsik dostać, no i gitarka. Tak też jest sposób jakiś w sumie. W ogóle jakieś dziewczynki się na mnie patrzą, bo nagrywam tutaj z tego, ale jolo.
Dobra. Także spoko nawet Wielmożny miał pomysł, żeby właśnie chodzić w nocy. Też chciałem właśnie do niego pójść, ale nie wiedziałem, czy właśnie jest sam, czy z Banshee, czy... <laughs> Pisałem gdzieś do niego, ale coś nie odpisuje nigdzie, więc trudno. Siedziałem sobie w domu i montowałem vloga tego z Krakowa. No, a teraz dalej idę szukać poksów. Do gymu daleko, nie ma co mieć aplikacji włączonej, bo i tak tutaj Pokemonów w ogóle nie ma. Bo na przykład we Wrocławiu jak idziecie, to co kilka tam metrów się respi, a tutaj to w ogóle nic się nie respi, więc można porobić troszkę wiochę, nie?
Зрачочки-то расширены.
Lecimy.
Понятно. И давно вы это заметили?
Uwaga! Narkobaron! Ludzie! Zabawa! Zabawa! Nie, nie, nie! Ło, kładzik! Narkobaron! <laughs> Dobre. Koniec tej śmiechawy. Szli ludzie, jakiś ziomek z dziewczyną, czy już tacy troszkę starsi, tam 30 lat, 20, coś takiego, nie? I nagle idą, ja tak trzymam telefon i on też zbiera Pokemony, jak my. <laughs> Dobre, dobre. W sumie to spoko, bo ale w sumie co mi się nie podoba, że w Polsce to tak jest, że jak ktoś zbiera i drugi zbiera, to tak jakoś mało jest takiej interakcji między sobą. Tak nie pogada się tylko, o, on też zbiera Pokemony, to w zasadzie tyle. Ale takiej interakcji nie mam. Ja bym chciał taką interakcję, na przykład, nie wiem, ktoś idzie, no to tam siema, co tam, <laughs> jaki team i tak dalej, nie? No ale w sumie dobra. A szli w drugą stronę, więc nie będę za nimi szedł, albo oni za mną, nie? No bo jednak oni przeszli, nie wiem, pół Kiełczowa z tamtej strony, idą gdzieś do przodu. No ja też idę do przodu, więc w sumie to tam Pokestop Scooby-Doo, bo tu przedszkole jest. No i dobra, zebrało nam samo. No i idziemy przejmować teraz to. A właśnie, pokażę wam jeszcze tipa jednego. Jak nie trzeba klikać tych wszystkich z Pokestopu, tych Raspberrów, Pokeballów i tak dalej. Wystarczy kliknąć X i samo się po prostu zbierze. To jest o wiele szybsze, bo jak na przykład idziecie w tramwaju, chcecie zebrać jeden za drugim, to nie musicie w to klikać w 6, tylko klik, klik, klik i koniec. Nie? Dobra, siadamy tutaj na ławeczce, idziemy przejmować.
Blue skies, skies, skies. Went my feet, went my blues.
Jak widzicie, jest gym level 1, więc jeszcze raz muszę po prostu zagrać. No i tak, lecimy. Bierzemy sobie te najmocniejsze. No i go. Teraz powinienem na easy. Lecimy. Uda, może mi się zrobi uda. Super efekt, albo dobra. No i wygrałem już w zasadzie. Dobra, widzicie, wygrałem już. Dexter. Yeah. Jest teraz gem taki. Przejmiemy sobie go. Plum. Jakiego tutaj dam? Jakiegoś mocnego. Ja bym dał tego 666. Diabeł. <laughs> I jest. Umieszczę go tutaj. Czekajcie, zrobię snapa. Uwaga. Okej, z tym samochodem właśnie chciałem, ale troszkę nie wyszło. Dodamy jeszcze teraz jakiś filtr, Kiełczów. O, już nawet Wrocław łapie. No dobra, no to Kiełczów. Dobra, pyk, tutaj trzeba przytrzymać. No i możemy wysłać. Boom! Możecie mnie też dodać, jak widzicie, geartop, G E A R T O P. Więc dodajcie sobie mnie na snapie, jak chcecie. Ewentualnie zróbcie screena tego i po prostu zeskanujcie. No dobra, już idę na ścieżce dla ludzi. Oczywiście po pasach przyszedłem, jak to by inaczej. Ja jestem zawsze grzecznym mieszkańcem Kiełczowa. Jak widzicie, chodzę po dobrej ścieżce, po pasach, idealnie. Pozdrawiam Kamil Nikodem. <laughs> Nie no, no święto, no święto. Popatrzcie, co tutaj obok mnie jest. Pitgay! Ogólnie mi telefon przed chwilą wypadł z kieszeni. Już myślałem, że pobity, ale jednak nie, zobaczcie, bo ja mam tutaj telefon. No i idę, idę, podniosłem tak rękę do góry i nagle pum! I wypadł i mówię, o, patrzę się w dół, cały, yes! Idziemy sobie, jej! Chyba jednak pobiegnę, bo mogę nie zdążyć, zaraz mi ktoś przejmie tamten i nie zdążę. Więc biegniemy, biegniemy, biegniemy. Patrzcie, patrzcie, wykluwa mi się jajko. Przyszedłem właśnie 5 km już. Co mi się wykluło? No taki dość słabiutki ten Magnemite. Piwo, wina, wódka. <laughs> Spoko sklep. Słuchajcie, uda mi się. Muszę szybko dotrzeć do cmentarza, już mam bardzo bliziutko, bo znowu ktoś przejął na Mystic Team i znowu jest na niebiesko i tylko ja muszę, wystarczy, że dołączę i będę mógł zabrać sobie 20 dolców, a nie tylko 10. Więc szybko idę, póki jeszcze tam ludzie, tam ktoś stoi. Chyba ktoś gra. Ojej, oj, chyba ktoś gra, naprawdę. Powiem wam, bo ludzie tam stoją i z rowerami. Więc tak mi się wydaje, że grają, bo nie pod cmentarzem się raczej nie stoi i nie <laughs> I się nie patrzy, więc czuję, że tam ludzie są, więc muszę szybko to przejąć. Iść dalej i zgarnąć szybko monety, bo tam jeszcze mi nikt nie przejął i tutaj też nie, więc easy, idziemy, idziemy. Słuchajcie, zobaczcie, że przejąłem już. Tutaj byli ludzie i też grali, ja sobie poszli, jak tu przyszedłem. Bo niekoniecznie właśnie tak w Polsce każdy wie, że o, może walor idzie, to może nie będę tutaj stał. Dobra, więc przejąłem i teraz zobaczymy, czy ma przejęte dwa. Jest! Mam przejęte dwa gymy. I teraz wejdziemy sobie w shop i odbierzemy 20 dolarów. Patrzcie. Widzicie, mam już 20 i teraz sobie damy collect now z dwóch gemów, bo tamtego trzeciego się nie da. No i zdobyłem 20 dolców i 100. I Boże, i 1000 Stardusta. No i możemy sobie stąd wyjść, mamy już 40 dolców, a w ogóle zbieram na plecak. Zbieram na to, zaraz wam pokażę. Bag upgrade. Znaczy nie, bag upgrade? Tak, bag upgrade, bo po prostu nie mam już miejsca na ten. <gasps> Co ty gadasz? Patrzcie, obok mnie się coś zrespiło, lol. No to łapiemy! Dobra, swój dzisiejszy cel zrealizowałem, przejąłem dwa gemy, odebrałem 20 dolców i właśnie to chciałem zrobić. No, że w zasadzie to chciałem 30, ale jednego się po prostu nie da, jest taki zbugowany gem. Więc udało mi się przynajmniej dwa. A teraz wracam już do domu montować ten oto vlog. A w zasadzie vlog, pokemonowy vlog. Pokemonowy vlog. Więc jeśli wam się podobał, to lajkujcie. Jeśli również gracie w tą grę, podawajcie, ile macie, który macie level, jakie macie największe Pokemony CP. No i subskrybujcie, aby zostać na dłużej i na więcej takich fajnych właśnie vlogów, bardzo dobrej jakości, good quality, <laughs> jak to mówią na AliExpress w Chinach. No i komentujcie, tak jak wam mówiłem, który macie tam level i tak dalej. A teraz cześć, siemanko, yo!